No, dzisiaj nagrywam odcinek um, z Bedwarsów drugi. Um, oj, no. I teraz gram na innym teksturpaku, sobie niedawno pobrałem. Mm, no. No, jestem. Mm, no i no. Stawcie suba i lajka. No. No i <clears throat> lecimy do Bedwarsów. Sorry za głośną myszkę, ale co chłop robi? Dobra. To nie, beda nie mamy? Albo może mamy. O kurde! Wpadka, hehe. Gdzie my jesteśmy? Tam. Dzięki. I do nas? Easy. No, jasna, ciasna. <laughs> Chłopcy. Oni walczą z niebieskimi. Teraz my pójdziemy, czyli żółci. Co jest? O, w dupę. Znaczy, przepraszam. Trochę się wystraszyłem tego skina. O kurde, ale ja mam lagi. Nie ga. Kto nam zniszczył? Biali! O, ale, o, ale skandal. Chociaż zniszczył im łóżko. Maniak Botak. Ale nick. Maniak Botak. <laughs> No. Nie wiem, może następny film będzie z jakiegoś serwera może? Nie wiem. I no.
Mam nadzieję, że nikt do mnie nie zadzwoni podczas nagrywania. Będę musiał nagrywać drugi raz, ale pierwsza próba na razie nagrywania. Dziś w ogóle nie nagrywałem nic. Z kolegą miałem nagrywać, a coś się nie nagrało. Ej, to jest ten sam, co był w rundę wcześniej. Dwa, dwa. Dobra. Aha, super. Oczywiście kupiłem to, co złe. Myślałem, że tu on, że ktoś tu już u nas jest. Ja nienawidzę takich ludzi. I na przykład, kurde, jak u was ktoś przemienia na endstone tak powoli, to znaczy, że... O kurde. O nie, tam budować się nie dało. Ale mi tak... Tak o, powinno być git. No. Tak. No kurde. Co on robi u nich? Chyba mu się gry pomyliły z Fortnite'em. No to, jak on ży... Czy on ma jakiegoś seta? Znaczy, czy on ma jakiś, nie wiem... On miał... On ma miecz pewnie. Bo mu zostały dwa H P. Jak ze słabą jakość, jeżeli będzie, to sorry. A w ogóle mam już na miecza. A laga mam. O, laga mam. O kurde, dobra. To już sobie seta kupię. Nie będę zawsze sobie musiał... Masz. Ja spróbuję pójść na nich. Są tam jeszcze, to git. Jeden tam robi skybase'a jakiegoś. No dawaj.
Chłop nie trafić nie umie. Co to za typ? Chowam do Ender Chesta. Albo najlepszy sposób? O nie. Narrow. Spa- spadł. Łatwo. Dobra. Trzeba sklep. Dobra. Dobra, kupić wełny. I polecieć, rozwalić beda im. Tylko najgorzej. O kurde, jakie się buduje. No sorry, nie. Trrr, o nie, akurat drugi się zrespił. Aha. No to nic. O, akurat. Jej. Żyje. Ale nasz chłop nie żyje. A nie, no żyje. Dobra. Mam, mam na miecz? Mam na miecz. Ja. Też taki tak schowam. Dobra, mamy żelazne. Teraz trzeba kupić dużo wełny. Jum. Teraz jak zginiemy, to zginiemy. No to już przygody nie ma. Nie, nie. No jednak drag click trochę tam działa. <laughs> Pewnie napisał mu na czacie. Nie, to trzeba w tego Fireball, y, T N T, no. No. A, dobra, on ma pewnie. Okej. No dobra. Skoro nie, to nie. O, <laughs> darmowe. Pokazuję, żebyśmy nie szli. Fireball. I boom. Napra- na, naprawdę nie trafiłem? Ale mam drugiego.
Umiem fireball jumpa. <laughs> Więc... Ash. O, w dół. Niepotrzebnie. Siema. Spróbuję go sklepać. Albo nie. Stanę z moim teammate'em. Ale... <laughs> Która to minuta? Dziewiąta, to nie wiem. Może... O kurde. No chodź ta. To, to działa... Uuu, jest, jest! Sklepałem, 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 sklepałem. Gdzie on jest? Gdzie jest my teammate? On idzie właśnie na tych, na niebieskich. Bo tak miałem laga. Aj, o, pupcie. Wojanek. Oho. Co, co chłop robi? On ma autoklikera jakiegoś na budowanie. Bo tak to by nie budował. Albo drag clicka po prostu robi. U mnie na przykład drag click nie działa na myszce. No max to postawię... O kurde. Nie. <laughs> Rip. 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 No i zostałem sam. Trzeba się uzbroić. Znaczy, wziąć jakieś rzeczy. Mi strzała nie jest potrzebna. Patrzcie na nick. <laughs> O nie, zostałem z złotymi, których no tak średnio lubię. Dobra. Um. Oho. Firebola kupuję. No uciekam. Co? Przez chwilę miałem takie o mamy, że kurde ktoś ma tu T N T i bum. Nie, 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 nie. Kupuj szybko firebola. <laughs> Kupuję dwa firebole i jabłka. T N T może i jabłka. Oj. Idę może rozwalić komuś łóżko. Nie wiem, czy się uda. Ło. Tutaj to wejdę. Może jeszcze firebole na pewno się przydadzą.
Oni się klepią, więc S. Nie mają na S do sklepania, bo ja tak średnio się klepię. No i właśnie. Trzeba na nich pójść. Tylko oni wiedzą, dobra. Będzie ciężko. Może coś zrobię, choć wątpię. O w dupę. Czy przepraszam. Oho. Fireball. O nie, nie, nie. Dobra, nara. Yy, no. Bo tam chyba maksymalnie można przez piętnaście minut yy, robić odcinki. Mi jeszcze chyba dwie minuty około zostały. I no. I ja bym się z wami żegnał. Mm, no. No to na koniec no to zasubskrybujcie mój kanał. Dajcie lajka na pocieszenie. O, umor. Oni tym stone'em, kurde. Się budują. Dobra. Już ten y, będę będę kończył, bo tam no na YouTubie mówiłem, że można przez piętnaście mniej więcej minut chyba, jak czegoś tam się nie zrobi. No i no. czternaście minut, no, no za sekundę powinno wybić, no. No i Narrow.